To co już można? To jest szósta, tak? Minęła godzina dziesiąta. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam panie i panów radnych, witam gości. Witam pana burmistrza, pana wiceburmistrza i pracowników urzędu. Otwieram szóstą sesję Rady Miejskiej w Chojnicach. Stwierdzam, że obecnych na sali jest dziewiętnastu radnych, także w dniu dzisiejszym możemy podejmować, uchwalać uchwały i podejmować decy- ważne decyzje. Wpłynął jeden wniosek o zmianę porządku obrad. Otrzymaliście go Państwo radni. Projekt uchwały, za którą ten, za którym, o którym mówi ten wniosek. Wniosek treści następującej. Wniosek o zmianę porządku obrad poprzez wprowadzenie punktu dwadzieścia siedem a. Projekt uchwały w sprawie nabycia nieruchomości. Pan radny Krzysztof Pestka, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, prosiłbym o pięć minut przerwy i spotkanie z przewodniczącymi klubów w salce radnego.
Ogłaszam pięć minut przerwy.